Cześć! Witajcie na Felicjadzie. Bardzo dawno nie było żadnych recenzji, ale nie martwcie się, będą się pojawiać, będą sukcesywnie, są nagrywane i, i będą publikowane. Także wszystko jest w jak najlepszym porządku, po prostu zajmuje mi to trochę więcej czasu niż zwykle, ale jestem na dobrej drodze. I dzisiaj zapraszam Was na taką krótką recenzję, opinię. Zależy, w jaki sposób można to odczytać, czy odebrać raczej. I dzisiaj opowiem Wam o opowiadaniach Franciszka Piątkowskiego pod tytułem Powiernik, Bogowie i Stwory. Są, to zbiór opowiadań, który nawiązuje do całej serii, do trylogii tak naprawdę Powiernika właśnie tego samego autora. Powiernik to jest tytuł pierwszego tomu i głównym bohaterem i trylogii, i tych opowiadań jest Marek Lichocki, który jest adwokatem, mieszka w Lublinie i jest takim widzącym, czyli ma kontakt z bogami słowiańskimi, bóstwami, ma także widzi wszystkie stwory, te potwory, demony, nie, no nie demony, nie, ale wszystkie i bogów, i stwory, i jest w stanie się po prostu z nimi porozumiewać, więc zależy mi na tym, żebyście wiedzieli, o co chodzi, ale to dzieje się w świecie współczesnym, jakby te bogowie słowiańscy cały czas istnieli i cały czas byli wśród nas i tylko Marek ma taką zdolność, że ich widzi. I przy okazji jest adwokatem, prawnikiem, także <laughs> jakby działa to na pewno na jego charakter. Książka do mnie dotarła, ta akurat dokładnie ten egzemplarz, w ramach akcji BookTour, w którym wzięłam udział. Um, Ostatnio ja się nie zapisywałam na takie, wzięłam udział w dwóch, jeszcze czytałam jedną książkę, której niestety nie udało mi się skończyć. Będę ją kończyć już prywatnie w innym terminie. Natomiast po prostu postanowiłam o tej, bo to udało mi się przeczytać, więc o tej chciałam Wam troszkę opowiedzieć. To są opowiadania, więc to są historie krótkie. One uzupełniają to całe uniwersum powiernika, powiedzmy tak. Rzeczywiście klimat jest mega, jest niesamowity, fenomenalny.
Rzeczywiście ma się takie wrażenie, że te bóstwa są przy nas, są gdzieś obok i czy ja chciałabym ich widzieć? Myślę, że tak. Ale to, co mnie bardzo uderzyło, oprócz jakby tego klimatu, to sam bohater, który możliwe, że jest inaczej opisany w całej trylogii, jakby w tym głównych powieściach. Ja jeszcze nie miałam przyjemności ich czytać, mam nadzieję nadrobić to niedługo. To uprzedzam wam towarzystwo dzisiaj i e, także może, może tutaj mi się ktoś pojawić <laughs> na kolanach, uprzedzam. E, Ja mam wszystkie tomy, wszystkie książki autora u siebie, swoje, ale dla mnie właśnie branie udziału w booktourze, czyli w tej akcji z wędrującą książką, jest o tyle motywujące, że mm, nawet jeżeli jakąś książkę mam, to jest dla mnie taka trochę większa motywacja, żeby ją przeczytać po prostu. Sam bohater, no mam nadzieję, że właśnie w tych powieściach jest ukazany głębiej i dokładniej, bo to są tylko opowiadania, wiadomo, krótkie formy. Brakuje mi tutaj trochę takich emocji. Ja rozumiem, że on musi być chłodny, ale jakby nie da się z niego nic odczytać, tej głębi, <laughs> tego czegoś więcej. I tego, przyznam, troszeczkę mi brakowało. Podobno drugi tom opowiadań uzupełniających tam jest z Leszym, bo to jest północnica, a tam, gdzie jest Leszy, podobno jest więcej emocji, także mam nadzieję, że niedługo będę mogła przeczytać i się przekonam na własnej skórze. I troszeczkę to, co mnie też uderzyło, to tak brak jakichś większych opisów. Oczywiście one są, to nie jest tak, że ich nie ma, ale ja czułam ogromny niedosyt. No ale to też powoduje, że właśnie tym bardziej chcę przeczytać powieści, całą serię, żeby móc też wyrobić sobie zdanie, poznać głębiej głównego bohatera. Co mi się bardzo podobało natomiast, to sam fakt, że one są pisane za każdym razem z innej perspektywy. Czasami jest od razu Marek Lichocki, czasami to są jakieś inne osoby, czasami dowiadujemy się jakby pomiędzy i I ten adwokat się pojawia po prostu pod koniec, ale to w ogóle nie przeszkadza, dzięki temu one są właśnie bardzo atrakcyjne. No i ten klimat, ten słowiański, to bucha. I tak jak, nie wiem, czytałam Szeptuchę, to mi tak, to, to było słabo tak zarysowane. W sensie było, ale znacznie, znacznie słabiej niż tutaj. Tu właśnie to wszystko bucha. Czy u Kasi Wierzbickiej w Tajne przez Magiczne, tam też ten słowiańskość jest jakby w każdym aspekcie, prawie w każdym słowie. I to też można by, może niekoniecznie urban fantasy, no bo to jest po prostu fantastyka, ale no w czasach współczesnych i, i, słowia-, i słowiańskość yy, stworzona. I naprawdę pod tym względem jestem zauroczona. Spowodowało to moje... O, przyszła <laughs> towarzyszka do mnie. Spowodowało, że właśnie mam ochotę przeczytać tę książkę ponownie i jakby całość, i też pewnie i te opowiadania. Także pod tym względem jest tak, dobre to dobre, tak. <laughs> Przepraszam Was, mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza, ale no niestety nie mogę nic z nią zrobić, a nie zamknę jej w innym pomieszczeniu. Och, tak, lubi pieszczochy, to jest mały pieszczoch. Ale wracając do książki, dlatego to nie jest taka pełna recenzja, recenzja, tylko bardziej taka opinia, bo właśnie nie znam całych powieści i jest to uzupełnienie, więc poznaję, więc o głównym bohaterze też nie dowiemy się wszystkiego, bo już trzeba, warto go znać, ale można to przeczytać samodzielnie. Mimo wszystko, jeżeli ktoś będzie czytał ym, książki tego autora, to radzę zacząć od pierwszego tomu, przynajmniej, żeby lepiej wprowadzić się w historię w, ym, o Marku Lichockim, żeby wiedzieć, skąd to się wzięło, jak i dlaczego. Yy, można też przeczytać oddzielnie opowiadania, nie stoi to na przeszkodzie, ale właśnie spowoduje na pewno tę chęć, żeby przeczytać całość i żeby poznać więcej historii, bo naprawdę warto. I pod względem klimatycznym, samej historii, ciekawostek, sposób, w jaki w ogóle przedstawione są te bóstwa, jest fantastyczny, jest fenomenalny i pod tym względem rewelacyjny. Natomiast pod względem warsztatowym dla mnie to jest troszkę do dopracowania, przynajmniej tu. Nie wiem, jaka jest reszta, muszę sprawdzić, wtedy będę mogła się wypowiedzieć o całości, ale Też no, zdarzają się jakby trochę takie błędy, nie jest ich bardzo dużo. Osoby, które zwracają na to uwagę, mogą się troszkę przyczepić, ale to, to są drobiazgi. To są drobnostki, które można po prostu wypracować. Także to nie jest wielki problem. Co mi się jeszcze tutaj bardzo podobało, to różnorodność, ponieważ właśnie, jak mówiłam, opowiadania są napisane z różnych perspektyw. Raz są pierwszoosobowe, raz trzecio. Czasami ym, są z, tylko z perspektywy jakiegoś demona, czy, ym, czy stwora, tak? A czasami wokół jakichś innych bohaterów. I I dzięki tej różnorodności są właśnie ciekawsze i, i bardziej atrakcyjne. Powodują ogromny niedosyt, przynajmniej w moim przypadku, i w przysz- jakby od nowego roku, bo teraz na razie mam co innego do czytania, zabiorę się za kolejne części i po prostu będę je stopniowo czytać i będę Wam oczywiście recenzować. I dzisiaj jest po prostu krócej niż zwykle. Mam nadzieję, że tak czy siak Was zachęciłam do przeczytania opowiadań Powiernik, Bogowie i Stwory Franciszka Piątkowskiego. Czy mogę to ocenić? Na, jakby dać końcową ocenę? Dałabym takie siedem, maksymalnie siedem punktów na dziesięć, bo tu jest wiele rzeczy świetnych. Troszkę można by je dopracować, jak uważam. Troszeczkę wyciągnąć więcej z tego, chociaż to są oczywiście też krótkie formy i czyta się je szybko, naprawdę. I bardzo Wam polecam, szczególnie jeśli w ogóle lubicie fantastykę słowiańską, która teraz jest na czasie, ale uważam, że bardzo dobrze, że będziecie mieć okazję, przeczytajcie. Tak, siedem punktów na dziesięć, myślę, że to jest bardzo dobra ocena, bo to jest bardzo dobra książka i już się nie mogę doczekać, aż przeczytam kolejne, ale na to trzeba będzie trochę poczekać. Widzimy się niedługo z kolejnymi recenzjami, bo też są zaległe, tylko po prostu zajmuje mi trochę więcej czasu, żeby je stworzyć. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Dziękuję, że mnie oglądaliście dzisiaj w takich innych okolicznościach, <laughs> z innym tłem i jeszcze z towarzyszką, która jest po prostu pieszczochem, potrzebuje miłości dużo. <laughs> Więc tak, taka atrakcja dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia niedługo. I będzie mi miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał i e, klikniecie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o kolejnych filmach, które obiecuję będą się pojawiać już naprawdę niedługo. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.